Pełne skupienie. Pełne skupienie. Teraz tak. Spoglądamy tylko i wyłącznie na te litery, które nas interesują. W pierwszej kolumnie, w drugiej, w trzeciej, w czwartej i w piątej. Słuchajcie, ja już wiem, że możemy tylko i wyłącznie dokończyć tę siódmą rundę. Nie zrobimy więcej. Odliczam od 5. 5, 4, 3. Słuchajcie, kto ma telefon? 0 704 307 5 5 5. Gwiazdka 7 3 2 2 2 2 1. Jest telefon, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jaki masz pomysł?
Opery.
Opery. Już sprawdzamy. Opery. Na mój gust jest dobrze. Jak masz na imię?
Emilia.
Emilia, 1000 zł wędruje do ciebie. Gratuluję bardzo, bardzo gorąco, ale będzie suknia wieczorowa. Zapraszam na jutrzejszy program Wrzuć na luz. Było bardzo, bardzo miło. Jak zwykle bardzo przyjemnie. Dobranoc. Pa, pa.